Siemaneczko drodzy widzowie, z tej strony wasz ulubiony gracz, Tata Rafał. Zapraszam was do kolejnej części gry Stumble Guys. Tak jest, tu sobie zbieramy to co za darmo oczywiście. Ciap, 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 ciap. I co mamy, co mamy, co mamy? Mamy strój, jakiś baby jaki. No to wyposaż, zobaczymy. Czy to taki... Dobra, nic, niech będzie. To taki nie do końca męski strój. <laughs> Ale będę widoczny z daleka, nie? Co powiecie? Może taki być? <laughs> Dobrze, no to co? Sprawdźmy, jakie mamy misje do zakręcić kołem. Zakręcone. Odbierz. Jest. Jakieś punkciki. I co? Zdobądź, zdobądź, zdobądź. Tu mamy jakieś coś ukończono. Można sobie odebrać. Eee, No to chodźmy w takie coś. Jaskiniowy wypad, coś, coś tam, coś tam. No dobrze, dobrze, to gramy. Jak polecają tą część, to, to co by nie, co by nie. No, a zachęcam jak zawsze do subskrybowania naszego kanału, lajkowania i zostawiania komentarzy. Tak. Jak będziecie komentować, lajkować i tak dalej, to może pomyślimy o jakimś konkursie. Hmm, kto wie. Kiedyś mieliśmy taki kule LOL, można coś innego wymyślić. O kurczę. I co, przez to bo to można iść? Aha, się idzie wolniej. No dobrze. Ale... A też jest śliski, dobra. Aaaa! <laughs> Tu trzeba jak najbliżej środka biegnąć. No dobrze, dobrze. To biegnijmy. Gazu, gazu, dziadek, dziadek. <laughs> Dziadek, jedziesz, jedziesz, dziadek. Jedziesz, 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 dajesz. O Jezus. Co to było? A, a. Ach, ach, czy mi się uda, czy mi się uda? Nie uda. <laughs> O Jezus Maria, i od nowa, całkiem, całkiem. Czy to poważne? Poważne? Nie, dalej jestem. Aha, myślałem, że wracam, a udało mi się niby przelecieć. Szybko, jest. O, rzutem na taśmę. Tak. To tutaj jak już byłem przy tym, to już mi zaliczyło tą, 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 taką jakby sejfkę, nie? <laughs> Wow.
Pięknie, pięknie. Jesteśmy w następnej rundzie. Nie byłem pierwszy, nie byłem ostatni, więc jest dobrze. Nie jest najgorzej. No, a mamy co? Czwartą pięćdziesiąt. Czwarta czterdzieści dziewięć według auta, no. A według telefonu też. No, bo czas mniej więcej tak samo ustawiony. Dobra, teraz się widzę przynajmniej. Wow. Czekaj teraz. Wow. Jest, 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 jest. <gasps> Tu są jakieś takie, patrzcie się, szybko. Wow, udało się. Teraz gdzie biegniemy? Tu do góry. Pojdź. Aha, to, to jest na dole, dobra. Spoko, luz. Luz Maria. Tu, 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 dawaj, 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 dawaj. Szkoda, że tu nie można jakoś szybciej biegnąć. O, to jakaś kulka leci. To też jest jakieś niepoważne. Aha, i tu trzeba się chować. Dobra, już wiem. Okej, luz. A, dawaj. Jest! Ósmy. Albo bym siódmy, albo ósmy. Ja cię, widzieliście to? Rzutą na taśmę. Widzieliście? Nie mogę. Nie mogę. Normalnie zawał. A to co zaś? Aha, nie spadnij. No dobrze. To nie spadniemy. Uuu, kurczę. Kto to wymyślił tak wcześniej? Aha. Nie dość, że nie spadnij, to jeszcze co? Uważaj na to coś? Ła, co to za dziwne biedronki? No mogą nas dotknąć? Chyba nie. Ło. One chyba będą spychać. Ajdź, no mówiłem, one nie zabijają te biedronki, ale mogą spychać. Czerwona się jakoś wściekła. Aj, spadłem, ale mam las. No nie mogę. No to ma krokodilo jakiegoś. Dobra, to wychodzę, idę dalej. Idę dalej, nie będę oglądał, nie? Tu chodzi o to, żeby grać, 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 a nie. Tak jest. Jaskiniowy wypad. Co jeszcze raz? Nagrody są takie. Beast Challenge. A, to już jest chyba za... Tutaj odbierz nagrody. To mogę odebrać. Odebrałem co? dziesięć. Wow, no to dawaj, gramy. To było dosyć łatwe. Tu nie było jakichś takich mega graczy. Mega trudne to nie było. Będę dalej leciał tą Baba Jagą. <laughs> Baba Jaga. Facet Baba Jaga. Super.
No, dawaj, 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 dawaj. Mamy poniedziałek rano. No, tak bywa. O, znowu to. No to to już wiem, jak biegnąć. Wiem, wiem jak grać. Nie spadnę tu na pewno za pierwszym razem. Czy nie spadnę za pierwszym razem? No, może mi się uda, że nie spadnę za pierwszym razem. O. Z błota się nie da wyskoczyć podwójnie, widzieliście? No wy raczej wiedzieliście, no bo ja w to krótko gram. No ale tu przedtem spadłem, bo nie wiedziałem. O, teraz nie spadłem, także jest dobrze. Ło! Dawaj, dawaj. Dawaj! <laughs> Co to było? Jednak spadłem, widzieliście? A, a, teraz, dobra, jest, super. Nie jestem ostatni, pierwszy już dobiegnął, no uwierzycie, no. Tu, dawaj, jest, dobra. A, jedenaście, dwanaście! Dwunasty. Diabełek tam na podpuchę działał, widzieliście? No, jest pięknie. Będę sobie musiał chyba ubranko zmienić. Ta Baba Jaga to ma wielki kapelusz. Ciąży jej potem i spada. <laughs> A to co to jest? Jakiś ogień, lawa. Jeden chłopek deszczowy, nie? Dobra, biegnijmy. Jeden coś tam spadł. Ja cię gacie, ty. Ło, tu było, tu była przepaść. Oni mnie spychają. Dobra, to trzeba skoczyć pojedynczo. O, tak. A, po co skakałem? Dobra. A to co to? Ej. Biegnę za złoty! <laughs> Nie, ta plansza będzie mi się śniła po nocach. No i tam jest ciężko dobiec za pierwszym razem. Patrzcie się. To jest wręcz niewykonalne. Czyli tam trzeba dobiegnąć do wyspy i zostać na wyspie. Ja będę ostatni. <laughs> No dobra. Niech i tak będzie.
Dobra, ja nie wiem, gdzie, gdzie mam biegnąć. Wiem, że jestem widocznie ostatni. Ba! Ba! Dawaj, dawaj, chłopie. Tam trzeba! <laughs> No nie mogę, nie mogę. Przegrałem, no odpadłem. No ja cię, to, tą planszę grałem pierwszy raz, to się wam przyznaję bez bicia. No dobra, no nic. Ale jest coś, coś się stopiło, coś tam, jakieś punkty wpadły. Zagraj jeszcze raz, dawaj, coś będziemy. Co sobie będziemy żałować, nie? No. I taka, wiecie, autoreklama. Zapraszam do udziału w komentowaniu. Zostawiajcie lajki, komentarze. A pomyślimy o jakimś konkursie. Naprawdę. Dobrze, dobrze, jedziemy z koksem. Czwarta pięćdziesiąt sześć. Ale długo wybiera. Ja cię gacie. Znowu to piekło. No nic, dawaj. O, dobrze, że nawet mam wielki kapelusz. Co to było? Czemu on tak szybko biegnie? Ty. Ty, czemu on tak szybko leciał? Co to jest, jakaś wersja przyspieszona? Ale ty, nie, przecież... Jaki kosmos. Ej. <laughs> Nie, no przecież... Przecież to jest masakra jakaś. <laughs> Oj, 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 oj. Pierwszy już dobiegłem do mety. Nie mogę. A ja nie umiem pierwszych dwóch zakrętów pokonać. Czemu on tak biega dziwnie? <laughs> Pierwszy zakręt mnie pokona, nie mogę. Nie, czekaj, czekaj, czekaj. No, stój! Ty, on biegnie cały czas. Dobra, nic, on biegnie, to biegnie. Trzeba się z tym pogodzić. Przegrałem.
Nie, co to było? Dawaj, dobra, coś tam wpadło, nie? Dawaj jeszcze raz. To, ta, ta plansza była jakaś dzika. Bardzo dzika. Niby to samo, a jednak on jakoś tak dziwnie <laughs> biegał, że nie szło wykręcić normalnie. Albo jakiś czas był przyspieszony, nie wiem, co się wykrzaczyło. Nie wiem, co to. Ale patrząc na ilość graczy, to dużo osób gra w Stumble Guys. Dużo, dużo. A nikt nie komentuje. Co prawda dołożyliśmy dwa filmiki. No, oglądalność jakaś tam jest. Pierwszy to normalnie porażka, mało kto widział. A już o lajkach to już nie wspomnę. To jak, jak chcecie lajkować, to napiszcie może, co, co wam się nie podoba, co byście zmienili. To chętnie poprawimy, nie? To co to jest? Aha. Aha, trzeba biegać po tych. Czemu nie mogłem? No, przecież przeszłem. Czemu nie mogłem skoczyć? W końcówki nie mogłem skoczyć, nie? Chciałem skoczyć, a tu bam, nic. Ale aż tylu spadło. Ja cię. No to faktycznie na tyle osób to różnie są. Niektórzy grają to pierwszy raz. Ścigaj się do mety. Dobrze. Baba Jaga powinna mieć miotłę. To tak. No i co tutaj? E, dawaj w tym mule, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Lecimy tędy. Lepiej troszkę naokoło, troszkę przywolnić. Dawaj, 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 dawaj. <laughs> Baba Jaga, dawaj. Baba Jaga rządzi, ty. Nie zdążymy i tak, dobra. To musimy iść tu. Ło. Czekaj, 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 czekaj. O, tu jest skok. Pięknie, pięknie. Wysuwam się na prowadzenie. Siu. Teraz tylko tego nie jest chrzanić, jak to mówią. Siu. No już to skrzaniłem. No i teraz trzeba czekać, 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 czekać. Tu lecę tędy. Dobra, lecę, lecę, lecę. A, byłbym trzeci, dobra, no nic, no jestem tam piąty czy coś. A tylko osiem przechodziło. Ja żem się tak zagadał, a tu tylko ośmiu. Ululu, faktycznie, bo to już była druga czy trzecia runda. No. Tak. Bym nie przeszedł, znowu by była kicha. A tak mamy coraz dwa, trzecia runda.
Ześci. Dużo pamiętać, że jest... Y, siedmiu musi odpaść, to raz. Dwa, to jest... Nie ma ścian. Ja najpierw myślałem, że to ma ścianki jakieś. Oj. Oj. Sio. Aha, ha, ha. Aha, bo one jak... Wow. <gasps> By mnie ogień trafił. Ty. Czy kanalizacja? Kanalizacja. Nie! Dobra. Kurczę. Oj. Ty no, śmiem twierdzić, że on mnie nawet nie trafił. Jo. Nie! Bo mnie wypcha. Co wy robicie? Gacie, gacie, ty. Bo mnie wypcha. Ja nie chcę się, ja nie chcę być wypchany. <laughs> Wypchany. Jak ta. Ej. Ach. Kurczę no. Nie chcę być wypchany jak jakieś zwierzątko, nie? Ja, no i wypchał mnie siódmy. Mało brakowało, mało brakowało. Aha, bo tak to było. Siedmiu musiał wypchać, żeby tylko jeden mógł zostać, wygrać. No dobrze, no dobrze, no. Ale doszłem, patrzcie się jak daleko, nie? Odbierz. Zobaczmy, ile teraz tu mam do zgarnięcia. Też tylko dziesięć. Możesz odebrać wszystkie zebrane nagrody. O, postęp dwa. Odbierz. To patrzcie się, ile kasiurki i nawet diamenty. Nawet diamenty się wygrał. Dobra, a może w to drugie sobie zagramy? Zobaczmy, co to jest to drugie. Zostało nam akurat bez piąta trzy. Już nam zostało jakieś cztery pięć minut. I będziemy szli, nie? Jak to mówią, arbeiten, arbeiten. Do roboty. Do pracy, rodacy. Bez pracy nie ma kołaczy. Czy jakoś tak. Zaś golce śpiewali, kto się ceni, ten się leni. Ha, ha, ha. A ten wybór misji niekiedy jest straszny. To leci i leci i leci. To da dam, można się zdrzemnąć, to da dam, ale blisko, bo dobra, to też fajna plaża.
Dobra, szesnaście musi, szesnaście musi dobiec. Teraz idę środkiem przez te pudła, no ale cóż, no. O, dobra. Ła. Tutaj za bardzo nie ma się co przejmować. Ła. Leć, jedź. Nie ma się za bardzo co przejmować, bo tu szesnaście przechodzi. Co nie zmienia faktu, że trzeba grać, nie? <laughs> Tu się dolatuje do tej pierwszej. Do tej. Dobra, trzeba trochę przywolnić. Trzeba to jakoś z głową zacząć grać. Aha, to gaśnie. To tutaj wszystkie będą gasły. O, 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 dobra, to przyhamujemy. Co, co wy robicie? Czemu mi spychacie? Dobra, tu jeszcze też jest tak e, nerwowo trochę. Bo tu są te, co to trzeba przeskoczyć nad nimi. I teraz, hop. <laughs> Haha, dupa jaśnie. Teraz hop. No. Nie, żeby nie wypadł. Hop. Leruna coś mówiła, że pod tym można przebiegać. Dobra, nieważne. Pobijało mnie, pobijało. Trzech już jest na drugiej stronie, ale ja będę co? Piąty, szósty, siódmy. No, także jest dobrze. Dobrze jest. Jeszcze skórka od banana tam leżała. Jest, przechodzisz. Pięknie. A ten co robi? Nie, ten jest jakiś udany. Niby złoty, a jednak coś. Złoty to ja myślałem, że to jacyś super gracze, nie? Tacy... A to chyba po prostu sobie gościu kupił strój za żywą gotówkę i nara, nie? No patrz jak go odbija. Skąd oni mają złote ciuchy i dlaczego złote ciuchy, skoro są... Tak im słabo to idzie, nie? Też się przepychają tak jak ja mniej więcej. No ale przejdzie, no niby przejdzie, no tak się obija, tak się ten, a... No jeszcze jeden, ten w ogóle nie wystartował. Koniec rundy, jest pięknie. Ktoś mi tu parkuje. Poddał się, nie zmieści się koło mnie. Miejsca na konia z przyczepą, a, a się nie zmieści, no nic, no trudno. Co to jest? Ty patrz. Aha, tu trzeba do góry. No to do góry, jak do góry? <gasps> Bo to jest księżyc. <laughs> Znaczy księżyc, kosmos. Patrzcie, jak mnie wystrzeliło, nie? O, udało się. Gdzie? Tam gdzieś? Nie dolecę! O, komikiem to stanął koło mnie.
No i zaś. Dobra. Dobra, jestem tu. Teraz gdzie? O, dobra, tu biegniemy. Tu skaczemy. Dobrze jest, tam mamy biec. Dobrze w sumie, że są te znaki. Lecimy gdzie? Tam na ten podeścik mamy wejść, czy iść do góry? Dobra, dawaj po skałach, nie będę się tam... Wow! Aj! Tu było nerwowo. Tak, i do tunelu. Do tunelu. Czasoprzestrzennego. Ta plansza jest dziwna, powiem wam, dziwno jest. Teraz trafiłem do jakiegoś tunelu środkowego, nie wiem gdzie mam iść. Tam. Dobra, ląduj. Jest! Rzutem na taśmę. Jest. Jestem the best. Dobra, jest osiem po... To, to... Nic, musimy dokończyć. Dokończymy to rozdanie. Nie będę się poddawał, tam dwie minuty później wejdę, to i tak mam zapas dwadzieścia minut. Aha, i znowu to. Może tym razem. Może tym razem mi się uda coś tak... E... Będę miał więcej szczęścia. Wow, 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 wow. Ciekawe, co się dzieje, że te... A, piorun do nich strzela. No dobra, ja myślałem, że one zaczynają szybciej biegać, bo są ten, a to po prostu piorun strzela i... Kurczę, jak one mnie uderzą, to ja przez chwilę wstać nie umiem. To jest najgorsze z tego wszystkiego. O, normalnie nie mogę, co to piłka jestem. Co to jestem? Piłka jakaś. Nie, nie mogłem skoczyć. No i fest. No i fest. No dobra, no nic, trudno. No trudno, trudno. Nie mogłem skoczyć, bo w złe miejsce naciskałem. Mm, matkości. I nie mam żadnej nagrody, no. Ale jedenaście godzin czasu zostało, to może na przerwie sobie jeszcze ciupnę, nie? Albo po przerwie. Dobra, to nic. A, reklamy. Tu zapomniałem, są reklamy, nie? Wkurzające trochę. Dobra, to za-, zapraszam do zostawiania lajka. Zasubskrybujcie nasz kanał, żeby nic wam nie przepadło. W komentarzu napiszcie, jaki macie, e, czy macie, <laughs> co macie, jak macie, czy macie pomysł, w jaką grę inną gracie. Też sobie może z wami zagramy, nie? No, tu jakaś grupa jest, to sobie następnym razem rozkminimy, o co tu chodzi. Może sobie w grupę stworzymy. No, będzie fajnie. O, za darmo coś tu mam, nie? Co on za darmo? Nie, to jest, to nie jest za darmo, to jest za film. No to dobra, to nie jest za darmo, tylko za film. No, to dobra, to ja na dzisiaj kończę. Widzimy się następnym razem. Do zobaczyska, pa pa.